Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym dniu naszych wakacji na Halkidiki. Jesteśmy właśnie w porcie Tripani, skąd udamy się na wycieczkę na wyspę Amuliani, która znajduje się 5 km od naszej miejscowości. Jeżeli chcecie być z nami na tej wycieczce, serdecznie Was zapraszamy. Jest to bardzo malutki port, przypływają promy co 15 minut, co pół godziny i będziemy płynąć na tamtą wyspę naprzeciwko nas. Przed portem znajduje się taki mały parking, na którym można zostawić samochód. Można się przeprawić zarówno z samochodem, jak i bez. My jedziemy zwiedzić tylko jedno miasteczko, więc samochód zostawiamy tutaj na parkingu, takim piaskowym, i zaraz będziemy wsiadać na prom. I jesteśmy już na promie, jak widzicie, mieści się też tu kilka samochodów. No i nic, na wyspę płynie się około 15 minut. Bilety jeszcze nie wiemy, ile kosztują, bo będziemy kupowali, nie wiem, chyba przy wychodzeniu. Z tego wynika. No i czekamy, odpłynięcie za 10 minut.
Okay, thank you. Bye.
Bilety, jak widzicie, kosztują. To jest ile? 5 euro?
Za dwie osoby.
5 euro za dwie osoby w jedną stronę. Czyli po 2,50 euro. Z takich ciekawostek trzeba zaznaczyć, że Grecy bardzo przestrzegają zakładania maseczek. Może ma to związek z tym, że panuje tu obecnie kolejna fala, najsilniejsza ze wszystkich, ale przestrzegają, zakładają i bardzo pilnują. Wyspa, na którą płyniemy, znajduje się dokładnie teraz Wam pokazuję przed Wami. Jest to malutka wyspa znajdująca się pomiędzy półwyspami Athos, na którym my jesteśmy, i Sitonia. Ma ona niecałe 5 km kwadratowych bodajże. Z tego co czytałem, zamieszkuje ją około 500 mieszkańców. No, zobaczymy, co ciekawego można zobaczyć. Rejs stateczkiem też można zaliczyć do atrakcji, a miejscowość jest dokładnie tam i tam będziemy zmierzać. I czekamy na odpłynięcie promu. Jeszcze 5 minutek. Niby nie ma fali, a jednak stateczek już lekko, lekko buja.
Flaga pięknie łopocze.
I flaga Grecji pięknie łopocze na wiaterku. Ciekawostką jest to, że kierowcom na prom nakazują wjeżdżać tyłem. Jest tylko wjazd po prostu na prom z jednej strony i trzeba wjeżdżać tyłem, żeby potem szybciej wyjeżdżać przodem.
I silniki zostały odpalone. Zaraz będziemy odpływać. Przestraszona?
Nie.
Nie? Odpływamy tu, płyniemy w tamtą stronę. No i odpływamy. Piękny drift na wstecznym. Teraz boczkiem lecimy. Zaraz statek się obróci do przodu i pełna naprzód. I płyniemy sobie pięknie. Za 10 minut będziemy na miejscu. I zbliżamy się powoli do wyspy Ammouliani. Przed nami widzicie już, o, dokładnie tutaj miejscowość. Zaraz będziemy wysiadać i zwiedzać. Tam w oddali te góry, które sięgają chmur. To jest ta druga część półwyspu Athos, niedostępna dla śmiertelników. 2033 bodajże ma najwyższy szczyt, no więc robi to wrażenie. Pamiętajmy, że jesteśmy przy poziomie morza, więc to jest inny odbiór niż u nas w górach. I moi mili Państwo, dopływamy. Minutka i będziemy na lądzie. I pięknie dobijamy do brzegu.
Παρακαλούνται όλοι οι οδηγοί να κατέβουν στα οχήματά τους. Please, all the drivers going to the cars.
No i tu mamy na obrazku całą Grecję. Jeden przodem, drugi tyłem, ale każdy sobie radzi. Nie ma konfliktów, problemów. A my schodzimy sobie na ląd. Fajnie, dzisiaj nie ma takiego silnego słońca, więc nas nie spali. Pochodzimy, pooglądamy, pokażemy wam to, co najciekawsze.
Da się tyłem? Da się. Nie ma żadnego problemu. No jak to w większości greckich miejscowości, knajpki, restauracje, sklepy z pamiątkami, porcik, do którego żeśmy przypłynęli i tutaj mała miejska plaża. Tam piękne domki na wzgórzach. Jest fajnie. Jak widzicie, jest godzina 11, ale wyspa jeszcze śpi. Pojedyncze osoby dopiero budzą się i schodzą na kawkę. Idziemy, tu na tej wyspie jest taka plaża, są dwie plaże, jedna z nich nazywa się Paralia, to jest około 2 km na piechotę, nie ma dużego słońca, więc postanowiliśmy, że pójdziemy sobie na piechotę, zobaczymy, jak ta plaża wygląda. A tu macie Greków, którzy ciężko, ciężko pracują od rana, pijąc kawkę i jedząc smaczne rzeczy. Idziemy sobie taką drogą. Niestety jest trochę pod górkę, ale słoneczko raz grzeje, raz zachodzi, więc idzie się przyjemnie. Na plaży sobie kupimy jakiegoś drinka albo piwko i na pewno od razu zrobi nam się lepiej. Zamiast leżeć plackiem na plaży, to można sobie pochodzić, tak samo się człowiek opala. Idziemy tak sobie tą drogą pod górkę i powiem, że wieje wiaterek i nieprawdopodobnie czuć ziołami. Tymianek, oregano, no po prostu czuję się, jakbym był w sklepie z przyprawami. Super sprawa. A jeszcze pokażę wam, jakie rosną piękne, dorodne opuncje. Już wam pokazuję. Proszę bardzo. Piękne krzaczki z owocami. Super sprawa. Cała droga się ciągnie w tych opuncjach. I powoli zbliżamy się do plaży. Zostało nam 500 metrów. Jak widzicie, wyspa wszerz jest do przejścia w 25 minut spokojnym krokiem. 2 km 200 metrów. Nie trzeba tu brać samochodu, przeprawiać się z nim. Można spokojnie na piechotę całą wyspę sobie bez żadnego problemu przejść.
I po 25 minutach jesteśmy już blisko plaży, a nawet nie plaży, a sawanny. <laughs> Jesteśmy, przeszliśmy sobie spokojnie, bez żadnego problemu. I teraz odpoczynek, chwilę poplażujemy i będziemy wracać. I jesteśmy na plaży. Jak widzicie, tutaj więcej ludzi niż w naszej miejscowości Uranopoli. Są parasole. Tutaj mamy knajpki na plaży, drink bary. Wszystko, co potrzebne do odpoczynku jest. Słoneczko zza chmurki wygląda. Jest bardzo ciepło. Plaża piaszczysta. Miejsce godne polecenia. Jak można zauważyć, woda krystalicznie czysta, po prostu krystalicznie, nie ma żadnego brudu. Coś pięknego. Tu mamy taką knajpkę położoną na skarpie. I tu plaża w całej okazałości. Parasole, leżaki. Coś pięknego. Przeszliśmy jeszcze z drugiej strony plaży. Byliśmy tam, przeszliśmy sobie tu plażą i macie jeszcze widok na plażę Paralia na wyspie Ammouliani. Z drugiej strony w pełnej okazałości. Słoneczko trochę zaszło za chmurki, ale mimo wszystko plaża wygląda pięknie. Tam są jeszcze mniejsze plażyczki, można tam dopłynąć łódką. Jak widzicie, żaglówki pojedyncze pływają. A tam mamy drugi paluch Półwyspu Chalcydyckiego. No i tak to wygląda. Zadecydowaliśmy, że idziemy jeszcze na tą drugą plażę, bo ona jest tutaj dosyć niedaleko, 500-700 metrów, nie ma dużego upału, więc fajnie się chodzi. Pokażemy wam jeszcze tą drugą plażę. I poczekaliśmy chwilę, wyszło jeszcze piękne słoneczko, chcieliśmy zobaczyć koloryt wody w słońcu. No i jak widzicie, woda jest przepiękna, różne kolory, pięknie się mieni. Jest czyściusieńka niemiłosiernie. Nic, tylko ściągać ubranie i do kąpieli. I przy drodze, tutaj widzimy w tradycji greckiej są takie małe kapliczki i ktoś o te kapliczki cały czas dba. Proszę bardzo, pali się lampa olejowa, święte obrazy. Tutaj mamy dodatkowe rzeczy do obsługi. I po prostu ludzie miejscowi przychodzą i dbają o to. Bardzo mi się to podoba i wielki szacunek za to.
I ta druga plaża wygląda tak. Wąziutka, dzika plaża, ale piękny piaseczek. Łagodne zejście do morza, jak widać. No i woda to już nie ma co komentować. Czyściuśka. A tam mamy Uranopoli, z którego przyjechaliśmy i gdzie stacjonujemy. Więc wszystko jest blisko siebie. Pięknie to wszystko wygląda. Słońce raz wychodzi zza chmurki, raz się chowa. Piękna sprawa. A tam w oddali mamy jeszcze przykład, jak sucho jest w Grecji. Wyschnięte jezioro. Nie ma nawet kropli wody. Z góry mamy jeszcze ładny widok, to wam pokażę. Półwysep Athos, Uranopoli. Tam, gdzie są te wyższe góry, część niedostępna dla ludzi. Tutaj, odtąd wyspa Amuliani, na której jesteśmy. A tam przed nami na wprost takie małe wysepki, to wyspy, takie wyspy małe Dreni, na które też postaramy się w najbliższych dniach popłynąć. I powolutku wracamy. Po zwiedzaniu plaż tutaj na wyspie jesteśmy na obrzeżach największej miejscowości, na wyspie Amuliani. Usiądziemy sobie teraz, przekąsimy coś małego w nagrodę za taki długi spacer i będziemy czekać na prom, który ponownie zawiezie nas na półwysep. Tak sobie idę i myślę, my narzekamy na wykończenie dróg u nas, <laughs> ale zobaczcie, tu droga, tutaj jakiś odcinek ziemi, znowu pas, a to jest najlepsze wykończenie, łączenie. Zobaczcie, jak krzywa jest narysowana linia. Ale no tutaj nikomu to nie przeszkadza. Wszyscy żyją i dają sobie radę. Zobaczcie sobie, jak piękny i uroczy mały domek w miejscowości. No przecież to jest cudo. Mamy też w miejscowości piękny kościół z kamienia. Tutaj mniejszą kapliczkę z dzwonnicą.
Tutaj też jakiś budynek, ale chyba do rozburzenia. Też z kamienia. O i tutaj wisi flaga grecka. To przypuszczam, że jakiś urząd miasta, ale nie widzę tu nikogo w pracy. Sami widzicie teraz, jak panowie remontujący pracują. Siedzą, piją sobie bez pośpiechu. Doszliśmy na ryneczek. Tu jest ten urząd, za drzewem kościół, różne pensjonaty, restauracje, a w dole zejście do morza. Bardzo ładna miejscowość, ale tak jak widzicie, pusto, nie ma tak naprawdę nikogo. Większość osób, turystów siedzi na plaży, a panowie tutaj dalej sobie siedzą, piją kawkę. Pracować się nikomu nie chce. Bliżej portu tawerny, restauracje. Tutaj mamy port dla mniejszych łódeczek. No i tu już wszystko zrobione pod turystę. Muzyczka, restauracje, są i palmy. Wszystko, co potrzebne do szczęścia jest. I tak ciągnie się ta niedługa tutaj promenada. Tutaj mała miejska plaża. Tam już czeka stateczek, który przybija. No i tak to wygląda. Całkiem przyjemnie, ale jak widzicie, ludzi nie ma. Tak naprawdę jest pusto. Jestem bardzo zdziwiony. Dopiero pierwszy tydzień września. O dziwo, nie ma turystów. No, infrastruktura jest przygotowana pod dużo, dużo, dużo większą ilość, więc przypuszczam, że w poprzednich latach było tu ludzi full. No ale nie wiem, czy to chyba przez tą pandemię, czy ciężko powiedzieć.
I po długim spacerze usiedliśmy na zasłużony odpoczynek. Kawka frappe, dla mnie baklawa, tutaj jakiś ponczuch. Siadamy, wcinamy. Jeszcze wam powiem, ile taka przyjemność kosztuje. Te trzy rzeczy 4 euro. A tu możecie zobaczyć stację paliw. Dwa dystrybutory pod balkonami. Nic więcej nie ma. Śmiesznie to wygląda. I powoli zmierzamy do portu. Jak widzicie, stoi już nasz prom. Zrobiła się patelnia nieziemska. Całe szczęście, że jak żeśmy szli na tę plażę, to nie prażyło, bo byśmy chyba nie doszli. 30 stopni, gorąco. Patrzcie, jakie meduzy pływają. Wielkości arbuzów, takich największych, jakie są. Niesamowicie ich tu jest dużo. Szok jakiś. Był pierwszy dźwięk, kapitan dał sygnał, odpływamy. I żegnamy wyspę Amuliani. Piękna mała wysepka. Każdemu polecam tutaj przypłynąć. I wysiedliśmy z promu, jesteśmy już na półwyspie Athos. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj na wycieczce na wyspie Ammouliani. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmów. Lajkujcie, subskrybujcie. Pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!